Hejka, cześć! Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z top dziesięć zdjęciami z Instagrama z dwa tysiące szesnastego roku. Oczywiście chodzi o mojego Instagrama, do którego link macie w opisie, także bardzo serdecznie zapraszam. Przy okazji możecie pisać swoje nazwy, to może niektóre osoby zaobserwuję i polajkuję im zdjęcia i takie tam różne. A dzisiaj, jak już mówiłam, pokażę Wam takie top dziesięć i zacznę może od takiego, od takich rzeczy, które były na początku, w sensie, że na początku roku, styczeń, luty, będę szła po kolei. Także zapraszam. No więc pierwsze zdjęcie wygląda tak. Pewnie się zastanawiacie, kto to, lub jeżeli odwiedzacie mojego Instagrama, obserwujecie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, kto to jest, bo razem z tym zdjęciem dodałam jeszcze chyba dwa inne. Tak, jest to y, Dawid Kwiatkowski, to znaczy to jest jego ręka, a ja trzymam go za rękę i jeszcze dwie inne osoby. Jest to zdjęcie takie dla mnie ważne, ponieważ jednak Dawid jest taką częścią mojego życia, nie jest moim idolem, ale bardzo, bardzo, bardzo go lubię i to przyznam szczerze. Podoba mi się jego muzyka, to co robi, to jaki jest. Jest naprawdę wspaniałą osobą i tak jakby podoba mi się to, jak się trzymam za te ręce. Naprawdę to słodkie jest to zdjęcie, no sami przyznacie, że jest słodkie. No jest słodkie, prawda? Co nie? No, także to jest takie pierwsze zdjęcie, taki dobry początek to był roku, ponieważ to było siedemnastego chyba. On był w Lubinie, u mnie w mieście, u chyba swojej cioci i on był, wiem, że od siedemnastego na pewno. Od siedemnastego i był przez kilka dni. I ja go spotkałam tak jakby, to znaczy poszłam pod y, ten blok, bo sam dodał na snapa zdjęcie widoku z okna, no i ja rozpoznałam je. Poszłam, ładnie poczekałam, grzecznie, kulturalnie, ale niektóre osoby niestety oskarżały mnie o to, że y, pukałam do jego drzwi, bo niestety jakieś dziewczyny pukały do jego drzwi, w sumie waliły i to jest takie, nie wiem, ja bym tak na pewno nie zrobiła, a ja sobie grzecznie poczekałam na niego i uszanowałyśmy jego tak jakby trochę prywatność, to znaczy trochę, no bo tak jakby chciałyśmy go spotkać, ale nie przeszkadzałyśmy mu i on wyszedł z tej klatki i powiedział, y, ja na chwilę dziewczyny, bo idę na spacer z rodziną, to spoko. Zrobiliśmy sobie zdjęcie i takie tam i przy okazji się trochę pośmialiśmy i Dawid jest naprawdę wspaniały. Drugie zdjęcie wygląda tak. Jest to chyba jeszcze bardziej ważne zdjęcie dla mnie niż to poprzednie, ponieważ jest ono robione z moją idolką Candelarią Molfese, która jest także dziewczyną mojego chłopa, Ruggera Pasquarelli, którego kocham całym sercem. Tak samo ją kocham bardzo, bardzo, bardzo i miałam szansę pojechać do Warszawy na spotkanie z nią, ponieważ przyjechała do Polski podpisywać swoją książkę, w sumie na promocję swojej książki Mundo Cande, która, y, tłumaczenie Świat Cande, która jest naprawdę bardzo fajna, bardzo mi się spodobała, to jest chyba taka w połowie biografia, coś takiego, ale to jest tak, że Yy, tak jakby nasz pamiętnik, ponieważ Kande pamiętała o swoich fanach i zostawiła również miejsce na to, żebyśmy my tam wypisywali różne rzeczy. Oczywiście ja nie wypełniałam tej książki, bo nie wiem, tak jakoś jeszcze tego nie zrobiłam, ale przeczytałam ją od razu, kiedy wróciłam do domu i Kande to jest naprawdę przewspaniała, przekochana, przepiękna osoba. Wcześniej miałam inne zdanie od niej, trochę usłyszałam o niej y, dosyć złych rzeczy, ale sama ją spotkałam, sama się przekonałam, jaka jest i naprawdę przyznam, że jest wspaniała i naprawdę kocham ją. Od tego czasu jest moją idolką, to znaczy nie, że nie była moją idolką, tylko po prostu ją bardzo lubiłam. Teraz jest moją idolką i Kande przewspaniale śpiewa i naprawdę kocham ją całym sercem i cieszę się, że mogłam ją spotkać. Kolejne zdjęcie prezentuje się tak. Zostało ono zrobione na turnieju w Krakowie. Jest ono takie trochę ważne dla mnie, ponieważ to był ostatni raz, kiedy mogłyśmy jechać na turniej do Krakowa. Był to turniej piłki ręcznej. Spotkałyśmy się na rynku, to znaczy w jednym dniu na początku pojechaliśmy do jakiegoś muzeum, później na rynek, żeby, wiecie, taki turniej z wycieczką, coś takiego klasową. I spotkaliśmy się na tym rynku, okazało się, że każda prawie była w Starbucksie. Tak to jest, kiedy nie ma się w swoim mieście Starbucksa. I że się spotkałyśmy, to robiłyśmy sobie zdjęcia, takie tam Kraków, rynek, wiecie. No i postanowiłyśmy zrobić sobie zdjęcie z kubkiem, z kubkami, tak na twarzy, takie tumblerowe. Hashtag Tumblr. <laughs> Yy, nie no, takie zdjęcie normalne i jest ono dla mnie ważne. No jednak to są ważne dla mnie osoby, z którymi już kilka lat gram. Z jednymi dłużej, z innymi krócej, ale każda z nich jest dla mnie ważna w pewnym stopniu i wiecie. Takie podoba mi się po prostu to zdjęcie i jest dla mnie jednak ważne. Następne zdjęcie wygląda tak. Zostało ono zrobione na wycieczce klasowej, na której w sumie tak średnio mi się podobało, ale ta wycieczka klasowa jednak y, była całkiem spoko, ponieważ y, wiecie, kolorowe jeziorka i takie tam, no i to jedno jeziorko właśnie wygląda, miało kolor taki, taki piękny, taki przeźroczysty, taki błękitny, to znaczy ono było jakieś zabarwione naturalnie czymś, bo tam na pewno nikt ich nie barwił i nie było takie przejrzyste ani nic, ale miało piękny taki turkusowy kolor i kojarzy mi się strasznie z Malediwami i strasznie to zdjęcie mi się podoba, w sensie nie, że samo uwielbienie, tylko tak jeziorko, tło tego jeziorka mi się bardzo podoba i po prostu jest ładne. Następne zdjęcie wygląda tak.
Kolejne zdjęcie zostało zrobione w Mielnie na turnieju trzydniowym. Tak, znaczy w sumie to cztero chyba by, był dniowy. Tak samo jak w Krakowie byliśmy w Mielnie też na turnieju, tak są różne y, turnieje dla piłkarek ręcznych, takich wiecie. No po prostu turnieje, jak się jeździ na turnieje i tyle. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. No i ono było, ten turniej był w czerwcu, także zdjęcie też zostało zrobione w czerwcu. I jest ono dla mnie takie jakby trochę ważne, ponieważ kojarzy mi się z takim początkiem, początkiem, początkiem wakacji, bo to jest czerwiec, już powoli tak luz robił się w szkole, zaczynały się wakacje i to zdjęcie bardzo mi się podobało, zostało ono zrobione przy zachodzie słońca i wiecie, podobało mi się po prostu to zdjęcie. Kolejne zdjęcie wygląda tak. To zdjęcie ma taką bardzo ważną dla mnie wartość. Chodzi nie tak jakby o to zdjęcie, ponieważ wyglądam na nie, jakbym była bez nogi, tak szczerze. Ale chodzi o to, co przeżyłam z dziewczynami, ponieważ zostało ono zrobione podczas olimpiady, ponieważ jak jest kadra, tak, chodzi ciągle o piłkę ręczną, jest sobie kadra i przez dwa lata się trenuje, żeby później taką olimpiadą podsumować naszą pracę i każde województwo pomiędzy sobą tam, wiecie. No graliśmy i w ogóle jak to przeszedł, bla bla bla. Na, na, najpierw były jakieś wstępne tam rozgrywki, później była taka olimpiada i to, co ja przeżyłam z dziewczynami przez te dwa lata, takie dziewczyny, które nie znałam się najpierw z nimi, pierwszy raz pojechałam, jak byłam w pierwszej gimnazjum na kadrę i nie znałam nikogo, to były osoby z Dolnego Śląska, tam z różnych klubów i takie tam. I poznałam je i bardzo się zakolegowałam z niektórymi osobami, zżyłam się z niektórymi i utrzymujemy kontakt, widzimy się na lidze i takie tam. No i fajnie było na kadrze, kadra to była naprawdę fajna przygoda, fajne doświadczenie, olimpiada także i podobało mi się bardzo i wiecie, to zdjęcie ma taką jakby dla mnie yy, wa- wartość taką, no wiecie sami, o co chodzi. Kolejne zdjęcie wygląda tak. Kolejne zdjęcie to jest zdjęcie z plakatem Tini Nowe Życie Violetty. Ponieważ y, byłam wtedy na kadrze i nie mogłam y, pójść na premierę filmu, no to poszłam sobie po premierze, no na normalny, normalnie poszłam do kina. Nie wiem, jak, co ja w ogóle dzisiaj gadam. Dobra, mniejsza o to. Poszłam sobie i zrobiłam zdjęcia z plakatami i bardzo mi się y, one podobają. To znaczy nie chodzi o samo zdjęcie, chodzi o to, że moja idolka wydała y, film do kin, i który bardzo mi się podobał i który bardzo polecam. Polecam Tini Nowe Życie Violetty. Całkiem inna historia, super był i obejrzyjcie koniecznie. Następne zdjęcie wygląda tak.
To zdjęcie również jest dla mnie ważne, ponieważ byłam na takim kampie z ośrodków, taki kamp ogólnopolski, to znaczy nie każdy mógł jechać, jechało sześć osób z danego województwa i oczywiście on był z piłką ręczną, bla bla bla. Chodziło o piłkę ręczną, dużo tutaj piłki ręcznej w, tej, w tym filmiku. I poznałam tam naprawdę wspaniałe osoby, poznałam super Sandrę, z którą się bardzo polubiłam. Po prostu ten kamp był naprawdę wspaniały, poznałam ludzi z całej Polski tak naprawdę, z takich różnych miast i w ogóle i było wspaniale. Mile wspominam ten kamp, mimo że y, łatwo nie było, kiedy musiałaś wstawać o szóstej coś i biegać kilka kilometrów. Ale bardzo mi się jednak podobało i dobrze to wspominam. Przedostatnie zdjęcie wygląda tak. To zdjęcie zostało zrobione podczas mojej wycieczki do Wrocławia. To znaczy we Wrocławiu byłam już dużo, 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 dużo razy. Ale wtedy to był chyba dwudziestego szóstego września. Yy, taki początek roku jakby. I Bars and Melody było w, we Wrocławiu. I miałam się spotkać z moją przyjaciółką Michaliną, która jechała akurat wtedy na koncert, ale niestety nie mogłam, ponieważ ym, ona nie zdążyła tak jakby wcześniej przyjechać i nie mogła niestety, ponieważ były korki i takie tam bla bla bla. No i tak jakby moja wycieczka była sobie z ciocią i pochodziłam po tym Wrocławiu i w sumie fajne było to zdjęcie, <laughs> super, wspominam ten dzień i żałuję, że nie kupiłam tylko biletu na koncert Bars and Melody i że się nie spotkałam z przyjaciółką, ale ogólnie ten dzień zaliczałam do udanych. Ostatnie i chyba najważniejsze już dla mnie zdjęcie wygląda tak. Jak możecie się domyśleć, ciężko by było się nie domyśleć, yy, to zdjęcie zostało zrobione podczas spotkania z moim, moją taką największą idolką Martiną Stoessel w Warszawie, podczas gdy przyjechała na promocję płyty. Wtedy przyjechała na promocję płyty i mieliśmy takie spotkanie, było ono dla wszystkich osób, które wygrały taki konkurs. Oczywiście ja jeszcze poszłam pod program Dzień Dobry T V N i spotkałam Martinę wcześniej i miałam szansę porozmawiać z nią, przytulić ją, powiedzieć, jak ją kocham. I ten dzień to naprawdę był chyba najlepszy dzień w moim życiu pod względem takich idoli, pod względem wszystkiego tak naprawdę. Był dla mnie bardzo ważny, bardzo się zestresowałam, kiedy podeszłam do niej, myślałam, że się popłaczę po prostu. Sami wiecie, jak to jest spotkać swojego idola po tylu latach i nawet nagrałam wam filmik, który jest, do którego w sumie link będziecie mieli w opisie. To był taki, y, takie podsumowanie, ale do tej pory nie potrafię się do końca wysłowić, jak było, co czuję, bo to było naprawdę coś niesamowitego, coś, co chciałabym jeszcze raz przeżyć, coś, co na pewno przeżyję jeszcze raz. To znaczy nie wiem, czy będę miała okazję zrobić coś z nią zdjęcie, przytulić ją, powiedzieć, jak ją bardzo kocham. Postaram się jechać pod ten hotel na jej trasie koncertowej, ponieważ w kwietniu wraca do Polski i jadę na koncert do Łodzi i wszystkich serdecznie bardzo zapraszam do, <laughs> na jej koncert. Jest koncert w Krakowie i Łodzi. I ja jadę do Łodzi, do Krakowa, może jak y, uda mi się wygrać jakiś bilet lub sama, u, sama sobie kupię, no to też pojadę.
I naprawdę Martina to jest przewspaniała osoba, warto się z nią spotkać, warto jej posłuchać. Według mnie dziewczyna ma naprawdę talent i kocham ją całym swoim sercem. No to co, na dzisiaj już koniec. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak było, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie po sobie komentarz z nazwą Instagrama oczywiście. Widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki i cześć!